Założę się o tysiąc złotych, że nie dasz rady wytrzymać dwudziestu czterech godzin na obszarze tego kółka.
A co jeśli wyjdę, co? Co jeśli wyjdę?
No to wtedy tracisz tysiąc złotych, gościu. Ja ci powiem tak, to jest bardzo prosty hajs.
No bez jaj.
Jeśli zostaniesz tutaj przez dwadzieścia cztery minecraftowe godziny, czyli do momentu, aż po prostu tutaj zajdzie, powiedzmy, słońce, tam już będzie nocka i nocka sobie minie, co nie? No to, gościu, wygrywasz tysiąc złotych.
Mhm.
Co sobie kupisz za tysiąc złotych?
Wow.
Możesz dużo rzeczy za to kupić, więc no, możesz spróbować, ale e, gierka nie będzie taka prosta, bo e, co ty tutaj masz, elvisoo? Powiedz mi.
Ja mam kółko.
No, masz kółko, ale nie wiem, czy się zorientowałeś, ale umiejscowiłem tutaj kilka rzeczy.
I mam jakiegoś dzbana, który mi coś mówi.
No i co tu masz? Powiedz, jakie masz wyposażenie?
Tutaj są krówki.
No.
Krówki robią mu.
Okej, dobra.
I robią wrażenie.
Dobra, elvisoo, e, chcesz wygrać te tysiąc złotych na pewno, czy nie?
Tak.
Okej, bo ja ci mówię, w każdej chwili możesz wyjść.
Mogę?
Tak, ale wtedy tracisz.
Oj, to nie mogę chyba, co?
No dobra, więc elvisoo, słuchaj, to jeśli tak się umawiamy, e, dobra, powiem ci tak, masz tutaj drewno, możesz z wszystkiego, możesz rozwalić każdy blok na obszarze tego kółka, tak, ale pamiętaj, nie wiadomo, czy pod ziemią nie ma nagle przepaści na sto bloków, więc bądź ostrożny, bo ja tutaj zrobiłem tak, że jeśli zginiesz, automatycznie odradzasz się poza kółkiem, więc to też jest tutaj e, właśnie słaba rzecz dla ciebie.
Mogę? To nice. I... O nie! To będzie po mnie.
E, ja mam kilka utrudnień, na razie jeszcze ci wiesz, przez dwie minuty e, do trzeciej minuty nie będę nic utrudniał, więc możesz sobie...
I to ja stary mam pomysł, bo ja sobie zbuduję płot i ci odgrodzę.
No. elvisoo, e, ja ci przypomnę, że ja mam możliwość jego rozwalenia.
A ja mam możliwość jego odbudowania.
No pewnie masz, więc e, dobra, ja ci tu nie przeszkadzam. W każdym bądź razie, ziomki, jeśli chcecie więcej tego typu filmików, ja was zachęcam śmiało do zostawienia czerwonego subika, jak e, ten właśnie tutaj klocek wełny, którego elvisoo nie może przekroczyć dzisiaj. No chyba że chce przegrać, więc dobra, elvisoo, e, wiesz co?
No.
A co gdybym ci krówki wypuścił, co?
No.
Uuuuhuhuhu!
To ja może sobie wyjaśnię.
Ej, elvisoo, nie wiem, czy ty wyjaśniasz je, a nie... Naprawdę je wyjaśniasz?
A po co mi ich więcej?
Eee, wow, jesteś naprawdę niesamowity, ale dobra, no wyjaśniaj.
Mamy już żarcie.
Okej, masz żarcie, to jest też jakiś punkt.
I to aż trzy mi wyleciały z jednej, ale sztos.
Okej, dobra, i ile masz?
Cześć!
Okej, dobra.
Ale bailando, nie?
E, no gituwa, tylko pamiętaj, wiesz, ja ci przypominam, jeśli w jakiś przypadek zginiesz, coś się ci stanie, no to automatycznie tracisz tysiaka, gościu, więc no ja...
Ja go nie stracę, za dobry jestem w Minecrafta.
Dobra, więc tak, ja oczywiście tutaj e, nie będę ci ułatwiał, e, ale swoją drogą jeszcze przypomnę, mam Instagrama, możesz wpaść w link w opisie, e, więc tak, dobra elvisoo, powiedz mi, co zamierzasz...
Ty mordo, pod tym kółkiem jest takie coś, czy ja mogę tam wejść?
<laughs> Możesz tam wejść, ale e, pamiętaj, że jeśli wyjdziesz za obszar kółka i tego nie ogarniesz, to masz przypał.
Mówisz?
Tak.
Tam są jakieś moby. Wiesz co?
Dobra.
Może teraz nie będę ryzykował jakoś bardzo.
E... Okej, dobra, więc nie grasz bezpiecznie, tak?
Ale sobie też tutaj ogarnę szybko sobie jabłuszka jakieś może z tego, będzie mega dobrze.
Okej. Jabłuszka próbujesz ogarnąć, to dobra opcja, więc Elvisoo, ej, uważaj, uważaj!
No. To!
<laughs> Będę teraz strzelał przez najbliższe trzydzieści sekund, masz...
Nie masz prawa. Strzelaj, lamusie.
Okej, pamiętaj, ja będę teraz strzelał, okej. Chowaj się, ja to robię, wiesz, na razie na luzie, takie luźne strzelanie, nie staram się w ciebie trafić, ale po prostu jak będziesz biegać, jest szansa, że cię w jakiś sposób uuu, trafię.
To jest nie fair. To jest nie fair.
Dobra, myślę, że trochę cię osłabiłem, nie będę ci tutaj nic robił, e, oczywiście ty wszystko legalnie, e, jak coś, to ci uświadomię. Możesz budować za obszarem kółka, ale nie możesz za kółko wyjść, więc nie musisz robić tego na granicy, więc dobra.
Okej. To fajnie, że mówisz w sumie.
E, trzy drzewka właśnie ci zebrałem, Elvisoo, nie chcesz ich może wziąć? Ja ci radzę...
Ja mam już sześć sadzonek, mordo.
Okej, ja ci radzę uważać, wiesz, na to, co tutaj stawiasz, bo możesz mieć srogi przypał, jak ci czegoś zabraknie.
Ty! Mogę sobie zrobić miecz w sumie.
No.
Tam jest szkielet, ja go wyjaśnię, co będę miał kostkę i sobie zrobię bonmila.
Dobra, ale pamiętaj, że jeśli zginiesz, to masz dużo większy przypał i...
To wpierw się najem.
Okej, pierwszy najadasz, okej, zobaczmy. Czy ci się to uda, myślisz? Uda ci się tam wbić i nie zostać wyjaśnionym i nie wyjść za obszar naszego pięknego kółka?
Oj, zombie jeszcze jakieś. Zobaczmy tu jeszcze.
Oj. Ja bym uważał z tym wychodzeniem za kółko, bo serio, gościu, tutaj mówiłem, że możesz mieć przepaść, e, możesz mieć duży przyp.
Wiem, wiem, wiem. Jest tak blisko żelazo. Ej, lol, nice, to dzięki, tutaj wbijam. Oj, sorki.
No dobra, wbijaj, wbijaj, tylko pamiętaj, ja tu pilnuję oczywiście, czy nie wyszedłeś za kratki, e, więc no okej, e, i kopiesz żelazo.
Pilnuj, pilnuj.
Oj, gościu, ja bym uważał, bo tu taki zielony kolega do ciebie się skrada, e, i możesz mieć...
Nie skrada się.
Ej, Elvisoo, uważaj, uważaj, <laughs> uważaj, bo tu lawa trochę cieknie.
To jest. To?
<laughs>
Jesteś nieuczciwy.
Ej, ale ja ci mówiłem, że tutaj może być... O nie, no nie, tylko ci ułatwię teraz z tym szkieletem, no, no nie, to jest niefajne akurat, ja ci nie chcę...
Siema. Hehe. Lamus jesteś i tyle.
Ej, Elvisoo, ty masz tutaj wygrać tysiaka, a ja mogę w każdej chwili zrezygnować z takiego.
No. Ja już sobie robię kilof kamienny, mordo, już zaraz kopię żelazo.
Ej, uważaj, bo trochę ci się tutaj rzeczy palą, byku, wiesz?
To nie moje rzeczy, mordo.
E, twoje rzeczy, dobra.
Ja tu tylko przejazdem jestem. O nie, tu jest szkielet tak blisko, no nie!
<laughs> O, jak się chowa!
Okej. Zabudowany.
<laughs> Ale się gość chowa, jak się skitrał.
Powiemy zaraz Ironika szybko.
Elvisoo bobo.
Ile tu jest Irona, nice.
E, gościu,
Może na zbrojkę nawet będzie.
zbrojkę chcesz sobie robić?
Może?
On naprawdę trochę chyba przegina z tą rozgrywką, więc ja myślę, że możemy mu ją trochę utrudnić. E, o, co jest?
To jest.
Co jest, stary? Jak tam leci?
To jest.
E, no dobra, gituwa, gituwa.
Dobrze wszystko.
E, więc ten, no...
Mam ostatnie żarcie. Chyba jest koniec ze sprintowaniem.
Masz koniec żarcia?
Jabłuszko? No?
Jabłuszko masz jakieś? Dobra, gościu, no to spoko. E, ja bym radził tobie uważać, bo wiesz, ja nie muszę ci tobie utrudniać, ja mogę ci też ułatwić i powiedzmy, że masz jedną opcję ułatwienia. Kiedy będziesz mieć jakiś przypał, możesz jeden raz z tego skorzystać, ale licz się z tym, że ja będę tobie też, no nie wiem, masz losową rzecz, mogę, może to być cokolwiek, nie powiem ci co to jest, ale masz taką opcję skorzystać i powiesz, że potrzebujesz pomocy to możesz ją dostać.
No? Czego?
Tylko
Jest to niezwykłe, jak mi szybko żarcie schodzi bez powodu.
no, dlatego zostawiłem ci dwie krówki. Tutaj miałeś trochę właśnie do zasadzenia. Gdyby ci to urosło,
Tu jest, tutaj, tutaj nic nie ma, mordo, tu jest pusto.
tu było sadzone, było, wiesz co?
Miałbym to w E Q. O, widzisz, złodziej jeszcze się znalazł. No proszę bardzo.
Mogę ci to oddać, bo w sumie sobie sam to rozwaliłeś, ale będę dobry.
Mamy go.
To jest jedyny plus, który ci daję, więc dobra, okej, gościu.
Dobra, szkielet.
E, póki co ci tak dosyć dobrze idzie.
Nie ma go.
Mamy już, wiesz, e, dużo czasu tutaj minęło, więc e, no.
Wiem. O, tu szkielet.
Oj, oj, co tu spadło, Elvisoo? Co tu spadło?
Nie!
<laughs> Uważaj, uważaj, bo bardzo tu leci. Bum, bum, gościu.
Pomoże mi tylko, dziękuję.
No i dobra.
Ale nie wyjaśniłeś go, wiesz co, mało pomogłeś.
<laughs> Dobra, gościu. E, <laughs> czy odpalamy kolegę?
Odpalamy kolegę. Czekaj, za sekundkę, okej?
A, no dobra. Ja ci tego tutaj nie niszczę, bo e, wiesz, byłoby trudniej, ale co?
Odpal kolegę, odpal tego kolegę, który tam był.
A, nie, nie, nie.
Odpal go.
Bo ty tylko byś skorzystał teraz, gościu, nie mogę.
Odpal go. Nie, właśnie nie. Wtedy bym stracił swoją przestrzeń i by jeszcze te moby wyszły.
Aha.
Utrudnij mi. Na własne ryzyko.
Dobra, mogę ci utrudnić.
Nie niżej, na, na, na moim poziomie tutaj wysokościowym.
No, chcesz?
Na dircie tutaj postaw, no.
Tutaj chcesz, na pewno.
Jedno, no.
Jedno, no dobra, zobaczmy. Utrudniam ci teraz. Rozwalę trochę kółko, ale ja...
No nie! Czemu to nie działa?
<laughs>
Chciałem tak tego, zabi-, za-, zabić szkielet najgorzej. Jejku.
Oj, trochę ci nie pykło.
Ale okej, teraz sobie ogarniemy itemy.
Masz teraz gorszy teren. Ja ci radzę, Elvisoo, kombinować, bo wiesz, ja ci nie będę tutaj ułatwiać. Tak powiedzmy, że o, tym takim innym dirtem zaraz zaznaczę jakoś obszar jak kółko szło, żeby nie było. O, tu masz, o tak.
Okej.
E, tak wyglądało kółko, więc no Elvisoo, myślę, że na nockę będziesz mieć tutaj ciekawie, bo będzie dosyć mało miejsca, a tutaj nie wydaje mi się, żeby było cokolwiek oświetlone, więc będziesz...
Jejku. Dobra. Gdzie jest ten szkielet? On jest teraz pode mną idealnie. Jeszcze szybko zregeneruję.
Ty naprawdę próbujesz polować na szkieleta? Gościu, jesteś poważny? Jesteś poważny? Czy on serio to wbił i robi? Ej lol, przecież on zostanie wyjaśniony.
Mam półtorej serca!
Masz półtorej serca. Okej, dobra, podziwiam cię za twój zapał póki co, wiesz? Naprawdę, podziwiam, naprawdę to jest...
I nie mam już żarcia, mam tylko zgniłe mięso. O.
E, Elvisoo, czy ty nie wyszedłeś za obszar kółka przypadkiem?
Nie, jestem tutaj idealnie, obok niego.
Nie byłeś za obszarem kółka?
Nie.
Poczekaj, byłeś o tu. Byłeś, byłeś o tu?
Tylko się podniosłem do góry.
Nie, dobra, faktycznie. Byłeś na obszarze kółka, dlatego ja ci radzę uważać. Jeśli tam chcesz schodzić.
Ej, pamiętasz, jak mówiłeś, że mam jakąś opcję wsparcia od ciebie?
Tak.
Potrzebuję żarcia.
Okej, dobra. To masz szczęście, bo opcja wsparcia to było na przykład rozwalenie jakiegoś mopka albo dostanie żarcia. I teraz mam do ciebie inną zagadkę.
No?
Więc możesz sobie wylosować, ile tego żarcia trafisz. I to jest dobre pytanko, bo zrobimy o tak. Ja ci tutaj daję mm, trzy opcje. Masz... E, albo nie, będę hojny.
No.
Więc m- możesz trafić, ale jeśli trafisz... E, Okej, zróbmy o tak. jeden, dwa, trzy. E, I powiedzmy, że jedna opcja będzie największa, jedna najmniejsza. Za, za którąś stracisz najwięcej, za którąś najmniej. O, wybieraj od jednego do trzech.
Trzy.
Trzy. Okej. Wybrałeś opcję najlepszą, czyli dostajesz y, wszystkie ziemniaki akurat, bo myślałem, że wybierzesz naj- jedynkę, ale proszę, masz tutaj dobry wybór.
Ło! Taki to pożyje, dziękuję.
Y, masz teraz jedzonko, więc to, to jest duże ułatwienie, ale licz się z tym, że noc zachodzi, a w nocy przychodzą tu moby e, i
siedemnaście! Ej, bo tu bloków sporo leży. Wiem. To ja te bloki zbiorę szybko, wszystkie tutaj, które leżą.
tak, szybko, ja ci... Ej, Elvisoo! Elvisoo!
Zombie!
Patrz, gdzie stoisz, patrz, gdzie stoisz, bo jesteś blisko, żeby wejść do nieciekawej strefy.
Czego? Oj.
Oj, ej, czy tutaj coś nie cieknie?
Okej, tu, tu jeszcze mogę stanąć?
Elvis, Elvis, spójrz, tu chyba coś...
Ja przeżyję, panie.
E, patrz, tu coś spada z dwóch stron.
Jejku, nie ogień, nie, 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 nie. Się robi po-, powoli niebezpiecznie. Też zaraz tu będzie nocka, będą moby.
Okej, dobra, może zróbmy o tak.
Ej, ale spokojnie, mordo.
Oj, oj, ej, co, co tu tak zleciało? Dobra, zabieramy gościa, nie będę tracić lawy. E, podziwiam, że jej nie zamurowałeś, więc wiesz, no, ale...
Wyluzuj. Nie jestem złośliwy.
Mhm, okej, spoko. E, w każdym bądź razie, dobra, ja wychodzę.
Ej, czemu... Ej, wait. Czemu mi schodzi żarcie, jak się nawet nie ruszam?
<laughs> Oj, musisz jakąś sobie strategię dobrać na nockę, bo ja tu nie widzę dla ciebie najkolorowy, takiego zbyt kolorowego scenariusza. Okej, mówisz, że do góry. Nie radzę.
No.
Nie radzę do góry.
Czemu?
Pomyśl. Pomyśl.
No ja myślę.
Pomyśl, że ja mogę tam podbić i cię zrzucić, więc nie radzę ci. Ale dobra, okej, rób co chcesz. Okej, zróbmy może.
Ale ja dobry jestem w tą grę.
Aha, dobry. Cyk. Cyk. Ja mam dużo strzał, ja sobie pos...
Ja, ja znam te metody, mordo. Ja sam je stosowałem.
Dobra, gościu, dobra. Cyk, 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 lecimy. Lecimy się tutaj pobawić, bo gościu, no nie ma takiej opcji, no. Chcesz lecieć do góry? Chcesz? Chcesz spaść?
No.
Chcesz spaść, koleś?
Nie.
Chcesz spaść? No to ja ci radzę zaprzestać budowania w górę i zejść na dół, bo to jest e, oszukiwanie już na dużym poziomie.
Co jest z tym oszukiwaniem?
Nie jest oszukiwanie, ale jest e, dzięki temu gra... Ty...
Jestem na czerwonym klocku, ale ja mam farta. Myślałem już, że wyszedłem niechcący, ale jednak żyję. Super się miewam.
Chciałem cię do tego sprowokować, szczerze. Miałem taką nadzieję, że <laughs> będziesz taki zły na mnie i będziesz chciał skoczyć, ale...
Co? Kiedy czas mija?
Okej, okej, spoko.
Kiedy mija czas?
A, Elvisoo, jak się nocka skończy, a nocka jest długa. Długa, okej.
Bardzo długo?
O, ej, gdzie ty schodzisz?
Na dół.
Ej, no, no.
<laughs> Przechytrzyłem chytrego.
Chociaż postawiłem na moim. Chcę, żebyś teraz miał trochę takiej może ciężkiej po, po prostu walki, gościu, bo będziesz musiał tu stać na dole.
Kim niby?
Ja będę tu ciągle górę pilnował, żebyś tylko na nią nie wbił.
Okej. Nie mam już żarcia, mi się H P nie regeneruje.
Serio?
No.
<laughs> O kurde, ja muszę tu jakiegoś moba przypro...
Ale mogę się również kopać w dół.
E, możesz.
Możesz kopać do dowolnej kratki w dół, serio, ale licz się z tym, że ja wiem, co jest na dole i jak będziesz się kopać w zły sposób, możesz mieć duży przypał.
Okej.
<laughs>
Ej, bo tu nie ma jeszcze żadnego moba. Oj, tam jeszcze jakiś widzę w okolicy niestety.
Hejka, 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 ho, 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 gościu.
Ty! A czy ja tą skrzynkę sięgnę, żeby ją sobie otworzyć?
Którą?
Tą. To jest pusto.
<laughs> Ej, ej, naprawdę ty zostawiłeś w innej skrzynce?
No tam mam swoje itemy.
Serio? Ja myślę, że...
No idź se!
O, o, hejka, kumpel!
On ciebie nie lubi, a mnie lubi.
Pamiętaj, nie możesz wyjść z serwera też o tym.
Okej.
Mm, bo to będzie się liczyło z tym, jakbyś po prostu, wiesz, se, no wyszedł z kółka w sumie. U, ej, mocne, rozwaliłeś go, jak to zrobiłeś?
No. Jestem dobry w Minecrafta, mordo.
Dobra, <laughs> taki dobry?
Tak?
To lepiej zejść z celownika.
Jestem chojrak, jestem, wiesz.
Okej, dobra, zagrajmy w grę.
Ja jestem kozak.
Ja strzelę w losowym momencie, chodź sobie o tak, zobaczymy, czy wygrasz.
Czekaj.
Zamykam oczy i chodź tak w prawo, lewo, prawo, lewo, dobra?
No.
Okej. No, chodź, chodź, zamknąłem oczy. Ja też się tak ruszam, strzelam w losowym momencie teraz. O, <laughs> nie zamknąłem oczu jak coś, po prostu chciałem się trafić.
Ta. Ale już się trafisz drugi raz, nie? Już, już się zbyt cykasz.
Nie, na razie ci odpuszczam. Nie chcę ci, wiesz, ja pod koniec zrobię ci dopiero harmider. Na przykład to teraz, o, teraz ci wypuszczę jedną lawę. E, e gdzie się wybierasz? Kolo, kolo, kolo.
A na spacerek, mordeczko.
Oj, wow!
Ej! Nie!
<laughs> Mówiłem, żebyś uważał, gościu.
Bezczelny jesteś, nie?
Nie, ty w ogóle nie ogarniasz tej gierki. Właśnie teraz przegrałeś. <laughs> Gościu, przegrałeś, przegrałeś.
Brak uczciwości. Brak uczciwości.
Ale były takie zasady, ty miałeś po prostu tam przetrwać.
One były przeciwko mnie od samego początku.
Mogłeś się zakopać, gościu, mogłeś stać w jednej kratce.
Żeby wpaść w twoją zapadnię, tak.
E, ale tam nie było zapadni, ja cię tylko prankowałem, tam nic nie ma pod spodem.
Ja się spodziewałem takich rzeczy. Ta.
Serio, możemy iść, zobacz, chodź, chodź, zobaczysz, zobaczysz, Elvis, patrz.
Nie muszę wyjaśniać prędzej.
Biorę teraz, ej, stój, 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 patrz. Poczekaj, gościu, poczekaj, patrz, lecimy tam w dół. Zobaczmy, czy tam coś na do... O kurde, tak to nie miało wyglądać. Dobra, wow, wow, czy coś tam jest? Nie, nie ma, <laughs> tylko ty tego nie wykorzystałeś.
To elo.
No, e... ej, Elviso, ale ty masz mi teraz hajs chyba wysłać, co nie?
Jaki hajs?
<laughs> No, przegrałeś.
Albo wygląda się jak, albo nie. Do widzenia!
<laughs> Dobra, siemano, więc ziomki, wydaje mi się, że albo mu odpuszczę, albo zrobimy jakiś rewanż, więc serio, napiszcie, jakie jest lepsze rozwiązanie. Odpuszczamy Elvisowi, czy robimy jakiś rewanż, że może ja będę mieć tego typu challenge do tutaj wygrania, więc piszcie koniecznie, co wolicie zobaczyć na tym odcinku. Będzie to już, no niestety na tyle. Elvisowi się nie udało, ale myślę, że uczciwą opcją będzie taki zrobić rewanż, gdzie ja będę na tych samych zasadach, w takim samym kółku, z takimi samymi zasobami mógł sobie pobyć, więc słuchajcie, na tym filmiku niestety to na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym, no i cześć!